Jestem na miejscu.
Nie ma szans.
Trzeba czekać.
Jestem techniczką, a nie Po prostu dostarcz mi te ogniwa, a sama ich rozłożę.
Cześć, Vi.
Jak się trzymasz?
Bywało lepiej. Wiem, widać po mnie.
Fajny wózek. Nowy?
Ten sam.
Nie jesteś w nastroju do pogaduszek, co?
Nie bardzo. Przepraszam.
To co się stało?
Potrzebuję z kimś pogadać.
No.
Najpierw obejrzyj.
Witam, nazywam się Arif Iqbal, a to jest WNS News.
Znowu martwi politycy?
Temat dnia.
Obejrzyj.
Rutynowa kontrola drogowa naprowadziła NCPD na trop niebezpiecznego porywacza i mordercy. Do incydentu doszło na skrzyżowaniu 7 i 15 Alei. Przedstawiamy nagranie z policyjnych kamer.
10:38, powtarzam, 10:38. Rejestracja 2AA 6244. Opuszczamy pojazd.
Odbiór.
Wyłaź już! Ręce do góry!
Spokojnie, panie władzo. Bez nerwów.
Zamknij się!
O kurwa!
Centrala! 10:53, 10:54. Powtarzam, 10:53, 10:54.
Gun owners are reminded that the use of firearms to advance through traffic is prohibited by the law.
Chłopiec z nagrania to Levar Martinez, lat 17. Rodzice zgłosili jego zaginięcie ponad miesiąc temu. Niestety Lewara nie można było już uratować. Jego organizm nie wytrzymał ostrego wstrząsu septycznego.
Gun owners are reminded that the use of firearms to advance through traffic is prohibited by the law.
Sekcja zwłok wykazała, że nastolatkowi podawano bardzo wysokie dawki hormonów, sterydów anabolicznych, a także stymulantów. W samochodzie, którego właścicielem jest Anthony Harris, znaleziono przedmioty bądź materiał genetyczny należący do 7 innych zaginionych nastolatków. Niestety ich dalszy los pozostaje nieznany. Choć Piotruś Pan, jak ochrzciły go niektóre media, przeżył postrzał, dotychczas nie odzyskał przytomności.
Night City Hall reminds you that the District of Pacifica continues to remain outside of NCPD jurisdiction.
Jego przesłuchanie jest więc niemożliwe.
Ten Piotruś Pan to jakieś twoje stare śledztwo?
Kanał informować o dalszym rozwoju wypadków, a teraz przerwa na reklamy.
Znałeś go?
Nigdy wcześniej o nim nie słyszałem.
O co chodzi, skoro go złapali?
Mój siostrzeniec, Randy, zaginął jakiś czas temu. A ten chłopak na nagraniu miał na sobie jego buty.
O kurwa.
Powiesz coś więcej o tym zaginięciu?
Ja i siostra nie za bardzo się dogadujemy. Nawet nie znam szczegółów. Żałuję, że nie było mnie przy niej, kiedy tego najbardziej potrzebowała.
I co, pewnie bali się, że podejdziesz do sprawy zbyt emocjonalnie i odsunęli cię.
Zakazano mi zbliżać się do czegokolwiek związanego ze sprawą. A śledztwo prowadzi Gonaga, dupek i leń. I jak na razie gówno zrobił.
Ja bym tego nie odpuściła.
Wiem. I właśnie dlatego chcę cię prosić o pomoc.
To co dokładnie mamy zrobić?
Przesłuchać go nie mogę, bo gość jest warzywem. Ale mogę obejrzeć jego sny.
Czekaj. Sny?
Jest taka metoda. Chodź, powiem ci po drodze. To eksperymentalna metoda, ale już przyniosła pewne efekty. Zapisuje się sny tak, że można je odtworzyć jako braindance.
Masz dostęp do tych snów?
Jeszcze nie. Ale mają je w laboratorium, do którego idziemy.
Jesteś umówiony?
Nie zupełnie. Wejdziemy tam razem, ale nie głównymi drzwiami.
Sugerujesz złamanie prawa.
Znajdziemy inne wejście i szybko wyjdziemy. Nigdy tu nie byłem, więc musisz mi pomóc. Wi! Nie w tę stronę! Dobra. W środku nikogo nie będzie. Mają tu audyt i lab stoi pusty. Nawet nie musimy być cicho.
Jak chcemy znaleźć ten braindance?
Szukamy pokoju, w którym medytują sny dzieciaków dotkniętych autyzmem. Aha, pamiętaj. Prawdziwe nazwisko Piotrusia Pana to Anthony Harris. W tym pomieszczeniu na pewno nie trzymają braindance'ów. Zamknięte. Nie wejdę.
Mam jakąś drzazgę, ale nie zapisane. Szukamy dalej. To opakowanie po Tridate.
Cs. Nie.
Hej, River! To chyba tutaj!
Masz coś?
Jeszcze nie.
Anthony Harris. Spróbujmy w tych szufladach.
River? A jakiś cieć nie mógł cię tu po prostu wpuścić?
Nie mogę ryzykować donosu, że niucham w nie swojej sprawie.
River?
Ja wen.
Co ty tu robisz? Przecież wylali cię z policji.
Jedynie zawiesili.
A ty to kto?
Wzywam policję!
Czekaj, wysłuchaj mnie najpierw.
Prawdziwą! Naprawdę, River? Nie dość ci kłopotów?
Piotruś pan porwał mojego siostrzeńca.
Przykro mi, naprawdę. Ale trzymamy tu materiał dowodowy i mamy ścisłe przepisy.
Jakie przepisy? Tu chodzi o życie jego siostrzeńca. Życie dziecka.
Policja już zajmuje się tą sprawą. Idźcie! Wynoście się, no już!
Słuchaj, współpracujesz z gliniarzami, więc wiesz, jak jest w tym mieście. Dostaną od ciebie analizę i nic z tym nie zrobią.
Właśnie przez takie myślenie żyjemy w mieście bezprawia.
Bezprawia. Pamiętasz swój pierwszy egzamin na studiach medycznych? Wiesz, ten, w którym tak świetnie ci poszło. Na pewno pamiętasz. W toalecie wybuchł pożar i wszystkich ewakuowali. Na 2 godziny.
Nie wierzę, że rzuciłeś mi to w twarz. Nie chcę was tu nigdy widzieć. Szczególnie ciebie. Ten facet zawsze będzie tylko brał. Nigdy nic ci nie da.
Przyjaźnimy się z Riverem. Nigdy dotąd mnie nie zawiódł.
Ja też myślałam, że się przyjaźnimy.
I dlatego odmówiłaś mu pomocy?
Gdzie jest Braindance Harrisa?
On nie śni.
Czekaj, jak to?
Pocisk uszkodził korę mózgową. Jedyne, co mamy, to kakofonia wrażeń.
Chcę...
Spróbuj stymulacji audiowizualnej.
On nie jest w spektrum.
Ulubiony film albo piosenka pozwalają dotrzeć do autystycznych dzieci. Może warto spróbować.
Wiem, że tu też chodzi o pobudzenie podwzgórza i wyprodukowanie hormonu. Ale Harris nie jest dzieckiem. Nigdy nie stosowałam tej metody na dorosłej osobie.
Dlaczego nie spróbowałaś tego wcześniej?
Bo w przeciwieństwie do Rivera znam działanie mózgu ze studiów medycznych. A nie z książek czytanych komuś przez ramię.
Spróbujmy tej metody.
Nawet nie znam jego preferencji.
Znajdę coś. Czy wtedy zgodzisz się spróbować?
Idźcie już. Otworzę wam frontowe drzwi.
Chodźmy, Vi. Wiem, od czego zaczniemy.
Tak przy okazji, co wiesz o biochipach? Chodzi mi o relika Arasaki.
Ma służyć do przechowywania śladu pamięciowego. Wiesz, chodzi tak jakby o czyjąś osobowość zapisaną na biochipie.
Tak, wiem, ale co w przypadku, gdy engram zacznie się nadpisywać na osobowość nosiciela?
Nadpisywać? Nie wiem nawet, czy to możliwe. A czemu cię to interesuje?
Nieważne. To nic takiego, dzięki.
No oczywiście. Nie obchodzi mnie jak. To jest znajdź. Mają być kwiaty.
Co cię gryzie?
Straciłeś odznakę. Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Nie wiem.
Jesteś trochę głupi, wiesz?
No, wiem. Trudno przychodzi mi mówienie o tym, co mnie gryzie.
W porządku. Powiedz mi lepiej, gdzie teraz jedziemy.
Do Joss. Do matki Randy'ego. Joss myśli, że Randy po prostu zwiał z domu. Nie wspominaj jej na razie o porwaniu.
Opowiesz mi coś o Randym? Jaki jest?
Drobne kradzieże, prochy, ucieczki z domu.
Wujek Glina opisze cię najlepiej.
Są tacy ludzie, którzy zawsze przyciągają kłopoty. Randy jest jednym z nich.
A co z ojcem Randiego?
Minęło już parę lat, odkąd dostał czapę. Wojna gangów.
A, czyli wzorowy rodzic.
Joss została sama z trójką dzieciaków, ale to twarda sztuka.
A dlaczego nie próbujemy znaleźć mieszkania Harrisa?
Domu. Wątpię, żeby trzymał porwanych w mieszkaniu. I próbujemy. Chcę znaleźć u Randiego jakieś połączenie z Harrisem.
Słaby trop.
Najlepszy, jaki mamy.
Nie boisz się, że Jawen doniesie na ciebie do przełożonych?
Przyjaźniliśmy się kiedyś, nie sądzę, żeby to zrobiła. No, nie mówiąc o tym, że też mam na nią haka. Nawet jeśli nie zamierzam go użyć.
Gdy przyjdzie co do czego, Jawen zgodzi się nam pomóc?
Tak, wszystkie nasze sprzeczki kończą się tak samo. Kiedyś przy piwie wszystko ci opowiem.
No to jak znajdziemy Randiego, jesteśmy umówieni na piwo.
Chętnie.